Żadna lokata, żadne konto oszczędnościowe, ani nawet obligacje indeksowane inflacją nie zrekompensują Wam w długim terminie utraty wartości Waszych oszczędności. Gdyby istniała lokata w sto procent pewna obligacja czy konto oszczędnościowe, które w długim terminie pozwalałoby mi pokonać inflację, to nawet nie zaprzątałbym sobie głowy inwestowaniem. Cześć, z tej strony Tomek z zespołu Independent Trader. Rzadko pojawiam się publicznie, jednak po moim wystąpieniu na konferencji Invest Cuffs, które możecie obejrzeć na tym kanale, link znajduje się w opisie, pojawiło się sporo komentarzy, żebym udzielał się częściej. Stąd też taki pomysł na serię nagrań dotyczących kompletnych podstaw inwestowania. Jak inwestować mając niewielki kapitał, w co, co robić, gdy zyskujemy na inwestycjach, a co gdy tracimy. Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć w nadchodzących odcinkach. Pojawią się też odcinki skupione bardziej na finansach osobistych, te lubię najbardziej, i dążeniu do wolności finansowej. Z czasem pewnie zahaczymy o bardziej skomplikowane tematy, jakieś analizy spółek czy bieżące komentarze do rynku. Obiecuję, że zawsze będę starał się przekazywać Wam to, co wiem, w najprostszy możliwy sposób. Dziś zaczynamy od prostego pytania, dlaczego warto inwestować? W końcu, jeśli coś nie ma większego sensu i zabiera nam czas, to lepiej to sobie odpuścić. I czy z inwestowaniem jest inaczej? Czy warto zainteresować się tym tematem? Uważam, że zdecydowanie tak i zaryzykuję stwierdzenie, że inwestycje mogą odmienić Wasze życie na lepsze, bo kto by nie chciał odłożyć tytułowych czternastu milionów na emeryturę, ręka w górę, tak? Inwestując jest to jak najbardziej możliwe. I teraz, gdy myślimy o bogactwie, przychodzi nam do głowy góra pieniędzy, tylko nie za bardzo wiemy, skąd je wziąć. I sposobów jest wiele, ale ten, który wpajano nam w szkole, czyli ciężka, sumienna praca, niestety bywa najmniej skuteczny. Bo jeśli spojrzycie na listę najbogatszych ludzi na świecie, to każdy z nich dorobił się inwestując w swój własny biznes. Na przykład Elon Musk czy Mark Zuckerberg, albo w biznes zarządzany przez innych, jak na przykład Warren Buffett. Za każdym razem jest to jednak inwestycja, a nie typowa praca za stałe, konkretne wynagrodzenie. Każdy z nich musiał najpierw nieco zaryzykować, by móc potem cieszyć się ponadprzeciętnymi zyskami. I teraz, czy ty też musisz ryzykować, by być bogatym? I w pewnym stopniu tak. Jeżeli zakładasz, że jedynie wykonując swój zawód, oszczędzając, staniesz się bogaty, to mam złe wieści, to jest bardzo mało prawdopodobne. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, nie inwestując zarobionych środków, z dużym prawdopodobieństwem będziesz znaczną część z nich przejadać. I mam tutaj na myśli nadmierną konsumpcję, która zawsze jest zła dla Twojego budżetu. Jeśli wiąże się z zaciąganiem kredytów i pożyczkami konsumpcyjnymi, to już w ogóle pierwszy stopień do piekła. A rzeczy, które kupisz, jak samochody, elektronika, ciuchy i tym podobne, bardzo szybko stracą na swojej wartości. Z pewnością wiesz, że nowy samochód już po pięciu latach traci ponad połowę swojej wartości i z innymi rzeczami jest bardzo podobnie. Uważam, że nawet nieruchomości, które mogą być wydatkiem konsumpcyjnym, ale i inwestycjom, z czasem się starzeją i przykładem mogą być choćby bloki z wielkiej płyty, które kiedyś uchodziły za szczyt nowoczesności. Generalnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które kupisz, z czasem staje się bezwartościowa i zalega w garażu lub na strychu. No więc kupujesz więc nowe i zły nawyk niesie za sobą przykre konsekwencje finansowe. Dobijasz do wieku emerytalnego i nadal nie posiadasz własnego kapitału. Także po drugie, nawet gdy będziesz oszczędzać, to z czasem twoje oszczędności również stracą na wartości, ponieważ kolokwialnie mówiąc, zeżre je inflacja. Inflacja jest obecnie tematem numer jeden i wszyscy widzimy wzrost cen.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie.
Ale tak naprawdę towarzyszy nam ona od wielu, wielu lat i nie zawsze jest tak spektakularna jak dziś. Mimo to jej działanie nawarstwia się z czasem. Przykładowo pięćset plus uruchomione w dwa tysiące piętnastym roku dziś jest już warte jedynie trzysta czterdzieści złotych, bo skumulowana inflacja od wprowadzenia tego programu wyniosła do dziś ponad czterdzieści procent. I teraz żadna lokata, żadne konto oszczędnościowe, ani nawet obligacje indeksowane inflacją nie zrekompensują Wam w długim terminie utraty wartości Waszych oszczędności. A ponieważ wzrost wynagrodzeń zazwyczaj jest bliski inflacji, to trudno wyłącznie tradycyjnie pracując i oszczędzając się wzbogacić. Czy jestem przeciwnikiem pracy? No, ależ skąd? Wprost przeciwnie. Uważam, że nie da się w przewidywalny sposób wzbogacić na inwestycjach od zera. Może komuś uda się trafić w spółkę czy kryptowalutę, która w krótkim czasie przyniesie jakiś nieprawdopodobny zwrot z inwestycji, ale jest to mało prawdopodobne. W normalnych warunkach trzeba mieć kapitał na start i na powiększanie swoich inwestycji. Ale gdy już jakieś środki zarobimy, to naprawdę najgłupszą rzeczą jest trzymanie ich w skarpecie, na lokacie i tym podobne, tak? Jak to obecnie robi zdecydowana większość Polaków. Aktualnie królujemy w Europie, jeśli chodzi o odsetek środków zalegających po prostu na kontach i lokatach. W sumie jest to ponad bilion złotych. Gdyby istniała lokata w sto procent pewna obligacja czy konto oszczędnościowe, które w długim terminie pozwalałoby mi pokonać inflację, to nawet nie zaprzątałbym sobie głowy inwestowaniem. Takich lokat jednak nigdy nie było, nie ma i nie będzie, bo nikt po prostu nie będzie nas wzbogacał za darmo. I tutaj do głosu dochodzą inwestycje, które co prawda wiążą się z ryzykiem, nie w każdym momencie przynoszą nam zysk, często są to straty i to niemałe, ale w długim terminie pozwalają generować zwrot na poziomie od ośmiu procent, globalny indeks akcji do ponad dwunastu procent w przypadku indeksu S and P, patrząc średniorocznie. Co ciekawe, na podobne zwroty można liczyć na przykład inwestując w długim terminie w złoto. I czy każdy rok jest tutaj taki sam? Oczywiście, że nie. W jednym roku stracę dwadzieścia procent, w innym zyskam trzydzieści pięć procent, w jeszcze innym wyjdę na zero, ale w długim terminie, historycznie rzecz biorąc, mogę liczyć na zwrot zdecydowanie przekraczający inflację, a o to nam chodzi.
Ktoś teraz powie, że przecież mamy teraz inflację w okolicach dziesięć procent. Zgoda, teraz tak jest, ale w dłuższym terminie jest ona znacznie niższa, a średnioroczne wyniki wspomnianych indeksów są wieloletnie. Także te osiem do kilkunastu procent to dla wielu osób nie jest dużo i nie robi to wrażenia. Trzeba jednak pamiętać o dwóch rzeczach. Że to jest wynik uśredniony dla całego rynku akcji. I mając tak zwanego nosa, inwestując w perspektywiczne branże bądź ewidentnie niedowartościowane aktywa, można zyskać znacznie więcej, choć trzeba mieć realne oczekiwania. dziesięć do dwunastu procent średniorocznie to bardzo dobry wynik, choć może być lepszy, a jego poprawienie o kilka punktów procentowych jest jak najbardziej realne. Także widzimy więc, że dzięki inwestycjom nie tylko możemy obronić swój kapitał przed utratą wartości, ale również realnie się bogacić. Jak zacząć? Trzeba najpierw się do tego przygotować, pilnując kilku zasad. Zasada pierwsza. Pozbywamy się wszystkich wysokoprocentowych zobowiązań. Nie ma sensu inwestować licząc na dziesięć, dziesięcioprocentowy zwrot, skoro mamy długi, na przykład na karcie kredytowej, oprocentowane na dziewiętnaście procent. Najpierw pozbywamy się zadłużenia, dopiero potem inwestujemy. Zasada druga. Budujemy poduszkę finansową, czyli gromadzimy kapitał pokrywający koszty życia naszego gospodarstwa domowego, na tym samym standardzie oczywiście co teraz, przez okres trzech do sześciu miesięcy. Chodzi o to, że jak tracimy pracę, rozpada nam się biznes albo na przykład zachorujemy, to mamy za co żyć, mamy zapewnioną płynność finansową i nie musimy wyciągać pieniędzy z inwestycji. A często dzieje się tak, że jak jest źle na rynku pracy i w biznesie, to jest również nieciekawie na giełdzie. Bez poduszki finansowej musimy zamykać inwestycje w złym momencie, gdy absolutnie nie powinniśmy tego robić. I zasada trzy. Pilnujemy wydatków. I tu sprawdza się dość dobrze zasada siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć, czyli siedemdziesiąt procent naszego miesięcznego dochodu przeznaczamy na bieżące wydatki, czynsz, media, paliwo, żywność, dwadzieścia procent na inwestycje i zaledwie dziesięć procent na przyjemności. Przy czym ważne, by tego podziału dokonać natychmiast, gdy środki pojawią się na naszym koncie. Potem wpadamy w wir wydatków, może być już po prostu za późno. Te dwadzieścia procent to jest takie no, niemałe wyzwanie, biorąc pod uwagę, że Polacy przeznaczają przeciętnie na oszczędności czy też inwestycje zaledwie dwa i pół procent swojego dochodu. Zasada czwarta. Ufamy procentowi składanemu. Jak to powiedział niegdyś Albert Einstein. Procent składany to jest ósmy cud świata. Kto go rozumie, zarabia, kto go nie rozumie, ten płaci. Zadbaj o to, by zaliczać się do tej pierwszej grupy. Tym bardziej, że zrozumienie siły reinwestowanego zysku to naprawdę nie jest fizyka kwantowa. Po prostu, jeśli od stu złotych mam zwrot na poziomie dwudziestu procent rocznie, to po roku mam już sto dwadzieścia złotych. Jeśli nie przejem ani tych stu złotych, ani zarobionych dwudziestu złotych, to w kolejnym roku będę cieszył się zwrotem z inwestycji, ale już nie od stu złotych, tylko od stu dwudziestu złotych. Jeśli będzie to ponownie dwadzieścia procent, to drugi rok inwestowania zakończę z kwotą stu czterdziestu czterech złotych. To jest efekt śnieżnej kuli i lawinowego przyrostu kapitału. Gdy pobawimy się matematyką, to okaże się, że te dwadzieścia procent dochodu przeznaczonego na inwestycje może dać dość spektakularne efekty. Załóżmy, że przeznaczamy tysiąc złotych co miesiąc na inwestycje dające średniorocznie dwanaście procent. To jest całkiem realne, biorąc pod uwagę wyniki głównych indeksów W S A. No i teraz ile będziemy mieli po dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu latach inwestowania? Wynik pomniejszamy o inflację, którą arbitralnie oceniłem na cztery procent, ale średnio w tym okresie, ale nasza wpłata rok do roku również wzrasta o cztery procent. Odpuściłem sobie, przyznaję, podatek Belki, bo nie wiem jaki będzie. Poza tym można też inwestować przez różnego rodzaju spółki, plany emerytalne i tak dalej. Znacznie go pomieszcza-, po-, pomniejszając, bądź po prostu go całkowicie niwelując. Także oto rezultat. Po dziesięciu latach suma naszych wpłat to mniej więcej sto czterdzieści cztery tysiące złotych, ale wartość portfela to już dwieście sześćdziesiąt tysięcy, a więc mamy zysk na poziomie około stu szesnastu tysięcy złotych. Po dwudziestu latach suma naszych wpłat to trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale wartość portfela to już milion dwieście tysięcy złotych. Gratulacje, zostałeś, zostałaś milionerem, odkładając tysiąc złotych miesięcznie. Po trzydziestu latach suma naszych wpłat to jest sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, ale wartość portfela to już ponad cztery miliony. I wreszcie po czterdziestu latach, jeśli wcześniej tego nie zrobiliśmy, przechodzimy na zasłużoną emeryturę z portfelem inwestycyjnym o wartości czternastu milionów złotych.
Ile?
Oczywiście ogromną część tej kwoty zjadła nam inflacja, ale nawet jeśli ją uwzględnimy, to kończymy karierę zawodową z kwotą wartą tyle, co dzisiejsze trzy, trzy i pół miliona złotych.
Także wygląda na to, że pobiliśmy ZUS, a przecież może się z czasem okazać, że wasza praca czy, czy wasz biznes pozwolą wam odkładać miesięcznie na, inwestyc- na inwestycje znacznie więcej niż tysiąc złotych. Jeśli tak się stanie, to wasz ostateczny wynik może być wprost astronomiczny. To jest właśnie efekt procenta składanego, efekt śnieżnej kuli. I teraz, kończąc to nagranie, mam nadzieję, że udało mi się choć część z Was zachęcić do inwestowania. Jeśli tak, to już teraz zapowiadam, że w kolejnych odcinkach będzie nieco więcej praktyki. Powiem Wam o tym, jak zacząć inwestować od strony technicznej, a więc będzie o wyborze brokera i o rodzajach aktywów. Tymczasem, jeśli jesteście głodni wiedzy inwestycyjnej, zapraszam na naszą stronę. Opublikowaliśmy tam grubo ponad tysiąc artykułów i nagrań, w większości o tematyce inwestycyjnej, które są dla Was dostępne całkowicie za darmo. W dziale Niezbędnik, też w opisie, znajdziecie wykaz polecanych przez nas lektur. Jeśli z kolei wolicie nagrania, wolicie nagrania niż czytanie, no to sprawdźcie nasze szkolenie, najlepiej zaczynając też od tych darmowych odcinków, żeby się przekonać, czy to jest coś dla Was. Jeśli zdecydujecie się zakupić całość, to czeka na Was ponad dwieście czterdzieści nagrań usystematyzowanych i pogrupowanych w trzynastu działach, dwunastu gości specjalnych, testy i zadania domowe, zapisy wielogodzinnych webinarów oraz sesji pytań i odpowiedzi, czy to z Traderem dwadzieścia jeden, czy z członkami naszego zespołu, czy z naszymi gośćmi. Generalnie znajdziecie tam wszystko, co potrzeba, by samodzielnie zacząć inwestować i żeby robić to z głową. Także link do aktualnej oferty znajdziecie w opisie. Jeśli z kolei chcecie być informowani o nowych nagraniach tutaj na tym kanale, to proszę zasubskrybujcie ten kanał, to też nic Was nie kosztuje, a nie przegapicie w ten sposób kolejnych odcinków. A dziś dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.